Jeśli jeszcze nie znacie marki Nothing, jest świetna okazja, żeby się z nią bliżej zapoznać. W x-kom na wyłączność dostępny jest naprawdę znakomicie wyglądający niebieski wariant modelu Nothing Phone trzy A, smartfonu ze średniej półki, który jest bardzo dobrym wyborem dla kogoś, kto nie chce wydawać bazyliona złociszy na telefon, a mieć wszystko, co potrzebne na co dzień. Piękny, czytelny nawet w jasnym słońcu AMOLEDowy ekran, wystarczający do zwykłych zadań procesor, trzy bardzo sprawne aparaty, nie jakieś tam atrapy, szybkie pięćdziesięciowatowe ładowanie, oznaczające, że do pięćdziesięciu procent smartfon ładuje się w dwadzieścia minut, jest też rozsądna bateria pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin i dodatkowe smaczki, rewelacyjny retrofuturystyczny interfejs oraz glyph, czyli system LEDowych pasków na pleckach, rozświetlający się, żeby informować o różnych zdarzeniach. Smartfony Nothing wyróżnia też to, co rzuca się w oczy, gdy weźmie się je w dłoń po raz pierwszy. Efekciarska, przezroczysta obudowa i minimalne, równe ramki ekranu, sprawiające, że ma się wrażenie obcowania z dużo droższym flagowym sprzętem. A tymczasem Nothing Phone trzy A w tym niebieskim kolorze w wersji pamięciowej dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć kosztuje tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jego cenę do końca miesiąca lub wyczerpania zapasów w x-kom możecie obniżyć o stówę kodem rabatowym mobzi-blue albo wybrać wariant biały lub czarny z pamięcią osiemset dwadzieścia osiem za tysiąc trzysta bez złotówki. I to na pewno jeden z najlepszych wyborów za te pieniądze.